Słodkich i rodzinnych świąt Wielkiej Nocy życzy dr Oetker.
Zależy mi na tym, żeby moje zęby były białe i czyste przez cały dzień. Dlatego żuję gumę Orbit White, która delikatnie usuwa przebarwienia, jakie powstają na zębach w ciągu dnia. Moje zęby pozostają czyste i białe i wiem, że mogę zawsze polegać na moim uśmiechu. Orbit White utrzymuje naturalną biel zębów i pomaga chronić je przed próchnicą.
Ekstremalne wyzwania. Ekstremalne osiągi. Ekstremalna ochrona silnika. Oleje Platinum. New Extreme Technology.
Są ciasta, które potrafią zaskakiwać. Na przykład kopiec Kreta doktora Oetkera. Modne pieczenie. Nowe ciasta w proszku. Zadziw wszystkich kopcem Kreta i Kilimandżaro. Doktor Oetker. Przepis na sukces.
Chipsy przyszły.
Crunchips.
Za chwilę poczujesz coś, czego nie doznał jeszcze żaden mężczyzna. Nowe żele do golenia Gillette Series. Ich składniki ożywią Twoją skórę, zapewnią jej zdrowy wygląd i to, czego potrzebuje do pełnego szczęścia. Nowe żele do golenia Gillette Series.
Rzucamy przynętę! Fala z lewej! Człon za burtą! Łódka Sport. Za naszą przyjaźń.
Johnny English, tajny agent. Nie wie, co to strach. Nie wie, co to ryzyko.
You are now entering the most secure location in the whole
Nie wie nic. Johnny English w kinach.
It's getting harder to do the things I need to do. Oh.
Can this be me?
Dzień dobry, kochani, mamy znowu piękny dzień! Ptaszki śpiewają, pszczoły pracują, pora wstawać! Rama, pełna witamin i składników odżywczych na dobry dzień.
Mam suche włosy.
Suche. Sianowate.
Okropnie. Suszarka.
Lokówka, słońce.
Koszmar. Mleczko nawilżające powoduje, że Dove działa.
ten szampon
Jeżeli są suche, to muszą się napić.
Chłoną szampon i odżywkę Dove, jak gąbka.
Moje włosy
stały się miękkie, Zaczęły się pięknie układać.
gładkie jak jedwab. Są takie,
że chciałabym się do nich przytulić.
Są cudowne.
Jesteś bardzo kobieca.
Wiem.
Inne antyperspiranty zostawiają białe ślady. Nowa Rexona Crystal redukuje je do minimum. Rexona. Niezawodna ochrona.
Choć mamy obsługę przez telefon, internet i aż 400 oddziałów, niektórym jakimś cudem udało się to przeoczyć. Dlatego przypominamy, Kredyt Bank odpowiada ludziom.
Uwielbiam nowy Bref Duo Active Flower Fresh. Płyn czyszczący i wspaniały kwiatowy zapach to higiena i świeżość przez wiele tygodni.
Bref daje poczucie bezpieczeństwa. Bref Duo Active. Pierwszy z systemem dwóch zbiorniczków.
W trakcie brukowego talk show Birdie dowiaduje się o romansie męża z jej najlepszą przyjaciółką. Upokorzona wraz z córką wyjeżdża do rodzinnego miasteczka, jednak tam natrafia tylko na szyderstwa. Z depresji wydobywa ją szkolny kolega. Ulotna nadzieja. We wtorek o 21:40.
Starszy strzelec Franciszek